Kalkulator, dobra. E, powiedzmy, że wyświetleń było dwieście i e, obejrzało, nie wiem, pięć procent obejrzało do końca. Równa się, czyli tylko dziesięć osób obejrzało cały film z tych dwustu do końca. E, więc o to chodzi. Och, ale z ciebie dupek. <laughs> Nie dupek, po prostu e, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, nie? Od kłócącego się rodzeństwa odrywa cię dźwięk es em esa. Ani o moment za wcześnie. Czytasz wiadomość i wybałszasz oczy tak, że nawet Sara zwraca na to uwagę. Coś nie tak? To Oliwier zaprasza mnie do Deli... coś tam. Czy to nie ta pięciogwiazdkowa miejscówka, którą zachwycała się ciocia Megan? Tak, trzeba mieć tam rezerwację. No to zrobił rezerwację. Szczęściara, błagałam Aleksa, żeby mnie tam zabrał, odkąd przyjechaliśmy do L A. Oliwier zrobił dla nas rezerwację. No oczywiście, że idę. Muszę się przygotować, rany nie mogę się doczekać. Ale ci zazdroszczę. Cieszę się twoim szczęściem. Co założyć do jednej z najbardziej luksusowych restauracji, w jakich kiedykolwiek byłam? Hm, mamy taką suknię, mamy. Wszystkie są beznadziejne, przy czym ta wygląda lepiej. I moje piękne różowe włosy, where they are, są tu. Super. Ten strój zasługuje na pięć gwiazdek. Nie, ale jest w miarę przyzwoity. Docierasz do ekskluzywnej restauracji. Jestem pod wrażeniem. Rozświetlona okolica od razu cię zachwyca. Kelner prowadzi cię do stołu, przy którym czeka Oliwier. Wow, wyglądasz pięknie, Mint. Zachwycająco. Te ciuchy były tego warte. To miejsce to jest coś. Moje randki zazwyczaj składają się z burgera i frytek. Naprawdę? Jestem zaskoczony. Czemu? Nie mam nic przeciwko burgerom i frytkom, ale taka dziewczyna jak ty zasługuje na wyjątkowe traktowanie podczas randki. Teraz łodź mi dalej. Jest taki uroczy. W oczekiwaniu na drinki rozmowa idzie wam wyjątkowo dobrze i jest naprawdę angażująca. Jedno pytanie, jesteś już pełnoletnia? Nie wiem, ostatnia klasa czy coś w ten deseń? Chciałbym ci kiedyś pokazać Londyn. To naprawdę zabawne i interesujące miasto. Brzmi niesamowicie. Chętnie bym tam pojechała. Może powinnaś przyjechać i mnie odwiedzić. Chciałbyś. Z chęcią. Co ja z chęcią. Kapela zaczyna grać wolną piosenkę, a pary wędrują na parkiet, by zatańczyć. Mogę prosić do tańca? Oliwier zaprosił mnie do tańca, zgodzić się? Okej, obawiałam się, że to będzie scena za diaksy. Jeśli nie obawiasz się, że podepczę ci nogi? Pewnie. Zniosę to z przyjemnością, obiecuję. Umowa stoi. Całkiem sympatyczny i przyjazny człowieczek, tyle mogę powiedzieć. Bierzesz Oliwier, rękę Oliwiera, a on prowadzi cię na parkiet. Chwilę później zaczyna się się poruszać w rytm piosenki. Kręci mi się w głowie. Czuję się jak księżniczka z jakiejś bajki, a Oliwier to mój książę. Niech mnie ktoś uszczypnie. Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Nie. Nie wiem, a ty?
Jeszcze do niedawna nie wierzyłem. O, dogadalibyśmy się. Wtedy, kiedy byłeś niewierzący. <laughs> Poruszacie się coraz wolniej, aż w końcu całkowicie się zatrzymujecie zapatrzeni w swoje oczy. Pochyla się ku tobie, a wasze usta się spotykają. Pocałunek jest tak delikatny, że twoje wargi drżą. Wszystko jest takie wspaniałe, jakby ten moment był nam przeznaczony. Nigdy go nie zapomnę. A tutaj jest najśmieszniejsze, że ten... A nie, Boże, to jest to samo, czy to nie jest to samo? A, już myślałam, że po angielsku jest to inaczej niż po polsku. To słodki pocałunek, to też pocałunek pełen emocji, ale co najważniejsze, to pocałunek, który może wywrócić twoje życie do góry nogami. Ponieważ właśnie Jack cię zobaczył. Tam, tam, tam. Nie, naprawdę powinno być to jakieś takie dramaturgii troszeczkę, bo tu jest za słodko. No dobra, ale ode mnie to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Znowu przepraszam, że odcinek był taki długi, no ale cóż, to są vlogerki. Ja się nie mogę tu nigdy nagadać. To jest po prostu... Z vlogerek ja mogłabym robić pięciogodzinne live z jednego odcinka, gdzie bym przez... Yy, czekajcie, zaraz wam powiem ile dokładnie. cztery i pół godziny gadała o niczym i właśnie i o czymś, a reszta to byłaby sama fabuła vlogerek. Dobra, ale nieważne. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i co, do usłyszenia w kolejnym. Cześć, pa pa!